Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Stasiek Staśkowski. Dzisiaj sobie zrobimy quiz kraj byłego Z S R R, ale zanim to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu odpowiedzi, a my zaczynamy. Okej, to będzie Rosja. To będzie Białoruś. To będzie Litwa, Łotwa, Estonia. To będzie Kazachstan. To będzie Kirgistan. Y, y, Kirgistan. To będzie Uzbekistan. To nie tak. Uzbekistan. Turkmenistan. Okej, to to będzie Tadżykistan. E, To będzie Armenia, Azerbejdżan, Gruzja. Y, to będzie... Tak, to będzie y, Mołdawia. E, udało nam się zrobić sto procent. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dziękuję za oglądanie i pa pa!